Troszkę wieje. Cześć, witajcie serdecznie. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać przez ten wiatr, ale jest zimno. Miało być tak ładnie. Znaczy, no jest ładnie, słońce świeci, ale zimno. Witajcie serdecznie. Dzisiaj tak troszkę bardziej, mniej stacjonarnie, a bardziej aktywnie, bo będzie trochę rower, trochę pracy, ale porozmawiamy o F1 oczywiście. O tym, co się dzieje. Pierwszy temat, Felipe Massa i nie rezygnuje chłop. Wynajął prawników do swojej sprawy z sezonu 2008, do tego, że Grand Prix Singapuru było ustawione. No i zamierza działać w tym temacie. Przynajmniej na razie zbada opcje prawne i już to zapowiadał, że być może to rozważy. Natomiast teraz wygląda na to, że zabrał się chłop za to na poważnie i wynajął prawników. Na początek ci prawnicy powiedzieli mu, żeby milczał, to znaczy, żeby na razie nie komentował w żaden sposób tej sprawy, żeby dał im pracować, żeby nie dostarczać dowodów przeciwnikom, czy może raczej FIA, Formule 1, żeby oni mieli czystą kartę i mogli sobie tam działać. No bardzo ciekawe, jak ta sprawa się rozwinie. Teoretycznie Felipe Massa nie ma żadnych podstaw do tego, żeby anulować wyniki Grand Prix Singapuru, aby przywrócić sobie tytuł, czy coś w tym stylu, więc nie wiem, co on zamierza, ale być może coś wymyślą. Być może Harveya Spectera weźmie z Nowego Jorku prosto i chłopy tak podziałają, że nagle Felipe będzie miał dwa tytuły na przykład. No to oczywiście przesada, ale jest to bardzo ciekawa sprawa, która pewnie jeszcze będzie się rozwijać, no skoro Felipe zaczął od wynajęcia prawników, jeżeli działa w tym temacie, to znaczy, że jakieś szanse widzi i że jest zdeterminowany. To generalnie widać po nim, że jest bardzo zdeterminowany, aby mieć ten tytuł. Bardzo siedzi w nim to, że przegrał ten sezon 2008, bo to była jego jedyna szansa. No i teraz może się okazać, że będzie walczył do upadłego. Jeżeli jest szansa, to czemu tego nie spróbować? Chociaż szanse według mnie, według ekspertów są znikome na to, żeby cokolwiek ugrał. Jedziemy sobie doliną Silnicy w Kielcach, bo tak naprawdę to nie jest Silnica, tylko Dąbrówka. Silnica wpada do Dąbrówki trochę dalej, no ale wszyscy mówią, że to jest Dolina Silnicy. Jedziemy i zaraz będziemy wjeżdżać w centrum, a ja się odezwę później.
Crystal skies, crowded places, lonely faces, howling wind. In Eyes, desperation, hesitation.
Witajcie z Kadzielni. Być może znacie to miejsce z jakichś koncertów czy coś w tym stylu. Tam jest amfiteatr. Dach jest zwinięty, to rzadkość. W sumie będziemy tam za 3 tygodnie chyba, jak będzie Grand Prix Monaco. Tu mamy koncert wykupiony, no ale to jakoś da się pogodzić. Drugi temat, jaki chcę dziś poruszyć, to temat Mohameda Ben Sulayema, czyli charyzmatycznego przywódcy FIA, który to podpadł troszkę, to znaczy pojawiły się takie doniesienia, że podpadł jednej z pracownic, która oskarżyła go o seksizm. Odeszła z FIA, nie podała szczegółów, natomiast FIA bada sprawę, powiedziała, że wszczęła już odpowiednie śledztwo, że tym się zajmie, natomiast nigdy wcześniej nie było żadnych skarg na Mohameda Ben Sulayema, więc tutaj prawdopodobnie sprawa jest bezpodstawna. Dość ciekawa sprawa. Ja mogę tylko powiedzieć to, co mi Iwona przekazywała, że Mohamed Ben Sulayem jest bardzo zawsze otwarty do kobiet, zawsze chętnie sobie z nimi robi zdjęcia, opowiada o swoich samochodach i tak dalej. Jest bardzo miły i generalnie tutaj Iwona złego słowa o nim powiedzieć nie może, natomiast no lubi płeć piękną to na pewno, a któż nie lubi, prawda? Więc nie wiadomo, czy tak naprawdę coś skomentował w swoim stylu, powiedzmy, co się nie spodobało i co wywołało właśnie taką reakcję, że a to cię pozwę. Natomiast rzeczywiście coś tam może być na rzeczy, ewentualnie nie. <laughs> Wiemy, jak to bywa z tymi oskarżeniami, że one często są troszkę wyłudzaniem uwagi, czy może wyłudzaniem pieniędzy. Nie wiem, nie znam się, nie znam sprawy, ale jest taki temat na agendzie. W ogóle Kadzielnia to były kamieniołom, jeden z kilku w Kielcach. Dlatego jest tu tak malowniczo. Jest to chyba najdłuższa albo jedna z najdłuższych tras tyrolkowych w Polsce. Ona ciągnie się tutaj, nie wiem, czy widzicie linkę, ale ta linka biegnie, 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 aż tam hen, hen do drogi, gdzie się kończy, gdzie jest lądowisko. Ta tyrolka składa się z kilku etapów. Drugi temat, który chcę dzisiaj teraz poruszyć w tej mojej drodze, później powiem wam gdzie, to temat Alpiny, które poskładało wszystkie części, ba, przygotowało nawet nową podłogę na Grand Prix Azerbejdżanu. Były o to obawy po zdarzeniu Pierre'a Gasly i Estebana Ocona w końcówce Grand Prix Australii. Otmar Szafnauer mówił, że no nie wiadomo, czy nam się uda tutaj zapasowe części skomponować, czy będziemy przywozić poprawki w takiej ilości, jaką zakładaliśmy, no bo najpierw musimy te części zamienne wyprodukować, które chłopaki popsuli na ostatnim okrążeniu Grand Prix Australii. Także tutaj akurat dobre wieści, jeżeli chodzi o francuski zespół. Szykujemy się już do tego Grand Prix Azerbejdżanu, bo to już za 2 dni kierowcy zaczną jeździć.
A jeszcze bym zapomniał, bo przecież może dofinansowanie jakieś zwrotu dostanę. Na Kadzielni są dość długie korytarze jaskiń podziemnych. One są od kwietnia już dostępne, można sobie wchodzić. Ja sam byłem 2 razy. Fajnie widać na jakieś muszelki odciśnięte w skałach. Bardzo ciekawe miejsce. Zresztą teraz jedziemy w miejsce, gdzie jest no takie świętokrzyskie jakby centrum tej edukacji geologicznej. No to w drogę w takim razie.
Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold.
No dobra, dojechałem, 2,5 godzinki popracowałem, no i już się robi 12, a ja tu nie przyjechałem, żeby pisać, tylko żeby pracować fizycznie. No i właśnie teraz zabiorę Was do dzisiejszego mojego miejsca pracy. Oto i ono. Puste pomieszczenie, czyli pogłos będzie, sorry za to, no ale to mnie dzisiaj czeka. Malowanie. Oh. To jest projekt, który mi troszkę czasu pochłania. <laughs> Ostatnio to jest to, o czym pisałem, mówiłem, że ciężko jest znaleźć troszkę czasu na pracę taką konkretną na blogu, ale no, to jest priorytet. Tutaj z doskoku, dzisiaj z doskoku malowanko. Już wczoraj zacząłem, tutaj były próbniki, jak widzicie, jaki ma być kolor, no i ostatecznie zdecydowaliśmy się na taki baby blue. Zobaczymy. To jest jakaś tam niebiańska rozkosz, coś tam, czy coś innego. Także ja teraz zaczynam. Jak widzicie, jestem fachowym malarzem, jestem cały upierdzielony farbą, także skill jest, to na pewno. Jeszcze tak przed startem tego malowania będę dzisiaj pisał ciekawą wypowiedź z Alfy Romeo dotyczącą tego, że Zhou jest już na poziomie Valtteriego Bottasa. Kurczę, no patrząc na te pierwsze 3 wyścigi sezonu 2023, no to chyba coś w tym zaczyna być, bo Guan Yu naprawdę świetnie sobie radzi. No i nie wiem, to myślicie, że to może być prawda? Według mnie w życiu, bo choćby skillem, po prostu choćby talentem, to nie jest ten poziom, no ale Valtteri słabiutko, jeżeli chodzi o wyniki w tym sezonie. Nie wiem, wydaje mi się, że on się pozbiera, że ostatecznie to będzie szybszy od Guan Yu Zhou, ale takie wyniki jak dotychczas dają im podstawę do mówienia: spójrzcie, jaki deal zrobiliśmy, jakiego mamy świetnego Chińczyka, rynek chiński, sponsorzy walą, nie mamy jeszcze żadnego z Chin, ale walą do nas drzwiami i oknami, bo po prostu mamy kierowcę z Chin. No okej. Pytanie, jak długo ta przygoda kierowcy z Chin potrwa w Formule 1. To co? Teraz mam jakieś 2 godzinki bez pracy.
Tak to sobie zaplanowałem i włączam timelapsa i jedziemy. Zobaczymy, jak długo mi się uda tutaj pomalować. No dobra. Póki co przerwa, bo mi i tak farby brakło. No cóż, nie jestem zadowolony z tempa. Na pewno bym malowaniem na życie nie zarobił. No ale co mogę powiedzieć? Takie wyścigowe wymówki. Mieszanka, której użyłem, nie była tak wydajna, jak myśleliśmy. Pędzel miał mniejszą przyczepność niż zakładaliśmy, no a szyny były złe. Tak bym to <laughs> powiedział. Na razie tyle, został mi jeszcze tutaj mały fragment do pomalowania, ale najpierw muszę coś zjeść, popracować troszkę, jakieś 2 godzinki i potem około 16 wracam do jeszcze malowania tego pokoju. Może się dzisiaj uda go skończyć, a to jest pierwsza warstwa dopiero. Zazwyczaj mamy inne farby i one lepiej kryją, a teraz nie było koloru fajnego z tych naszych, więc wzięliśmy inne, no i tak. A tu się nie martwcie, tu ma być tapeta, także zostawiam to i tak niepomalowane. Chociaż może od góry powinienem taki paseczek walnąć, żeby nie wystawało. Tak zrobię. No to piszemy. No i siedzę sobie i czytam, że Formuła 1 porzuciła ten całkiem ciekawy pomysł wyświetlaczy LED na pokrywach, kołpakach kół. Na tych przykrywkach, które teraz też są, na tych wheel covers, miały się pojawić w 2024 roku wyświetlacze. Tak wstępnie one miały dawać dodatkowe informacje kibicom, czyli miały być przeznaczone dla widzów, którzy są na torze albo, nie wiem, obserwują, nie wiem, co by tam miało być, pozycja kierowcy, czy, no nie wiem, numer by się przydał, bo czasem nie widać. No w każdym razie ten pomysł został porzucony. Dlaczego? No cóż, takie wyświetlacze troszkę by ważyły, nie dużo, no ale jednak troszkę by ważyły. Musiałyby być zamontowane na każdym kole, a zmiana wagi koła jest jeszcze bardziej odczuwalna dla kierowców, bo przecież w Formule 1 nie ma wspomagania, niż zmiana wagi innego elementu bolidu. Dlatego kierowcy powiedzieli, że nie, to będzie za dużo, my nie chcemy po raz kolejny podnosić wagi minimalnej samochodu, przecież pamiętajmy, że w ubiegłym roku miało być 795, zostało to podniesione do 798. W tym roku też ta minimalna waga miała być niby niższa, a tak naprawdę pozostanie na tym samym poziomie. No i kierowcy powiedzieli, basta, nie chcemy nic takiego.
Z jednej strony szkoda, z drugiej strony no też chcielibyśmy, żeby ta waga nie rosła, jeżeli chodzi o bolidy Formuły 1. Jak wiemy, McLaren teraz ma takie rozwiązanie, gdzie wyświetla na panelu bocznym kierowcy takie reklamy, tam ma kilkudziesięciu partnerów i wyświetla tam taki projektorek jest i tam są wyświetlane reklamy partnerów. No nie ma to jakiegoś wielkiego efektu, jest to raczej nowinka technologiczna, ale jeżeli chodzi o te pokrywy, kołpaki na kołach, to się nie przyjmie. No i to, co chciałem, jest pomalowane, także okej. No i co? Myślicie, że fajrant? <laughs> Nic z tych rzeczy. Tutaj teraz czeka mnie walka. Pokój trochę mniejszy, ale też będzie zamieszanie. A tu jeszcze niestety nie jest oklejone taśmą, a ja wiem, że jak się człowiek bawi pędzlem, to zabezpieczenie jest ważne. Więc tutaj jeszcze to muszę zrobić. No to do dzieła. Coś mi się przedłuża ta przerwa na pisanie, ale no już chcę się przygotować na wieczór, bo też nie będę miał wolnego, żeby jak najwięcej tekstów było. Zapomniałem, że na kanale nie było o Laurencie Mekies, czyli dyrektorze operacyjnym Ferrari, który był do niedawna zastępcą szefa zespołu. On odejdzie z Maranello i przejdzie do innej włoskiej ekipy Formuły 1, czyli jedynej innej, czyli do Alfa Tauri. Mekies miał nie dogadywać się troszkę z Fredem Vasseurem, mieli mieć różne zdanie na temat tego, co powinno się dziać w Ferrari. Teraz wprowadzony został taki podział obowiązków, że Mekies zajmował się raczej tym, co się dzieje w Maranello, organizacją zespołu, Fred odpowiadał za kontakty z mediami, z kierowcami, no i za to, co się dzieje na torze. No ostatecznie mieli zostać razem do końca sezonu, prawdopodobnie tak będzie, ale w sezonie 2024 Mekies przejdzie do Alfa Tauri, które szykuje dość dużą restrukturyzację. Mekies ma pomagać troszkę Francowi Tostowi, który jest obecnie takim jedynym głównym, naczelnym szefem zespołu i prowadzi ten zespół twardą ręką, tylko coś nieskutecznie, bo wyniki są słabe. No i oczywiście z pisaniem mi zeszło tyle, że tutaj zdążyłem tylko zabezpieczyć. Mam nadzieję, że uda mi się w przyszłym tygodniu tutaj w środę może podjechać. Zresztą będzie weekend majowy, no ale może. No i dokończyć to malowanie. Na blogu macie już teksty, które dzisiaj przygotowywałem, zapowiedzi weekendów wyścigowych Formuły 1, WEC, macie to, o czym mówiłem, troszkę bardziej rozwinięte. Są też inne teksty, cały czas śledzimy na bieżąco to, co się dzieje. No i dzisiaj już zaczynamy weekend wyścigowy WEC z udziałem Roberta Kubicy, Inter Europol Competition, Jakuba Śmiechowskiego, więc zapraszam na relację live na blogu. Już dzisiaj będą dwa treningi, ale to nie koniec tego dzisiejszego wejścia, bo jeszcze wracamy, zjemy coś i już będzie rozrywka.
Powiedzmy, mam nadzieję. No i kojarzycie, jak kilka minut temu powiedziałem wam, że Laurent Mekies odchodzi z Ferrari i pójdzie do Alfa Tauri? No to już zostało potwierdzone i to uwaga, będzie tam szefem zespołu, zastąpi Franza Tosta. Franz Tost to najdłużej urzędujący szef zespołu w Formule 1 od 2006 roku, od powstania Toro Rosso on jest w tym zespole. Także on odejdzie i będziemy mieli Laurenta Mekies. To część większej restrukturyzacji zespołu, który jest wspierany przez PKN Orlen, przypomnę. No i zobaczymy, czy w związku z tą restrukturyzacją, czy w związku z tymi zmianami coś jeszcze oprócz nazwisk się zmieni, bo póki co forma Alfa Tauri, tak jak już mówiłem, ale mi się ręka trzęsie, jest słabiutka. Ja już jestem w overallu teamowym, zaraz wychodzę, dosłownie na 10 minut byłem, wziąłem prysznic, może coś zdążę zjeść i lecę na granie. A jakie to zaraz się dowiecie. No i słuchajcie, będziemy sobie grać w bilard. Świętokrzyska Amatorska Liga Biznesu. To rozgrywki, w których bierzemy udział chyba już od 10 lat, czy 9. W każdym razie regularnie w miarę co środy, co dwie środy, co drugą środę gramy sobie w bilard, w ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę. Dzielimy się w ramach zespołów pięcioosobowych tymi poszczególnymi odmianami. Ja dzisiaj będę grał ósemkę i dziewiątkę, czyli zaczynam i kończę ten nasz mecz. Gramy, zajmujemy w ogóle pierwsze chyba miejsce po dotychczasowych kolejkach. Ja mam całkiem niezły bilans indywidualny, bo chyba 7. miejsce na 50 paru zawodników. Jest nieźle, ale dzisiaj gramy z taką drużyną, z którą powinniśmy przegrać, z którą zazwyczaj przegrywamy, która jest mocna, do tego my jakoś nie potrafimy z nią grać. No ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Może parę urywków mi się uda nagrać z tego meczu, to wam pokażę.
Running from the darkness of the night, we'll be shining past the brightest light. Just like gold, just like gold. Believing we can spark the break of dawn. We can find the power to be strong. Just like gold, just like gold. Day or night, there's no knowing where you're going, how and when.
But when you find
Wiem, że mnie nie widać, bo GoPro słabo sobie radzi ze światłem, ale jest zwycięstwo! 8-7, słuchajcie, 8-7. Ledwo, ledwo. Kurczę, pierwszą ósemkę przegraliśmy 2-3. Tam chyba ja te dwie partie kończyłem. Potem chłopaki zrobili remis w dziesiątkę. No i my wychodziliśmy na dziewiątkę ze stratą jednego punktu. Gramy do 8. No i przegraliśmy pierwszą, wygraliśmy drugą, przegraliśmy trzecią, wygraliśmy czwartą i potem piątą decydującą wygraliśmy. No przez pecha rywala. To niestety trzeba powiedzieć, że wbił białą, no i już nie było sensu grać, poddali partię. I w sumie chyba te wszystkie, oprócz tej białej, która wpadła, te wszystkie partie ja kończyłem, także miałem dzisiaj mega stresa. Ale udało się, fajnie, także teraz wreszcie mnie pod latarnię wejdę, może mnie będzie widać. Także jest, udało się, 8-7. Trochę widzieliście zagrań. No i co, słuchajcie, cały dzień od przejażdżki rowerowej poprzez pracę, trochę tematów z F1 omówiliśmy, trochę było też grania, trochę malowania, pracowania, a teraz już kończymy. Dziękuję Wam bardzo za cały dzień. Mam nadzieję, że taki odcinek luźniejszy się troszkę Wam podobał. No i teraz już weekend wyścigowy podwójny. Najpierw WEC, potem Formuła 1. Zapraszam na powrót Roberta.pl. Tam wszystko opisuję. Do zobaczenia. Cześć!